Żwirki Wigury w Warszawie. No tu już banderowcy już robią popisy, banderowcy. Faszyści robią tutaj popisy. Tutaj na przejściu. O, zobaczymy, jakie popisy robią tutaj. No to nie wiem, policja ich ochrania ich. No chyba ich ochrania. A tu
Це ICUV теж.
O. O. Jak mordowali ludzi w Donbasie, w Ługańsku. Sami siebie mordują.
Йдем!
Zdyscyplinowani faszyści są zdecydowanie. No dobra, idziemy. Okupione albo przepłacone, no cóż zrobić. Jak będzie pan Tołwiński powinien być pierwszy, a później będzie pan ambasador Rosji. Zobaczymy, jak to będzie. Prawdopodobnie przed nami idą ci sfiksowani. No cóż, pieniądze nie śmierdzą. O, dobra, jest policja. Czyli już wiedzą, że chyba będzie znowu grubo. Cholera jasna, mam pożyczoną marynarkę, a nie chciałbym, żeby zniszczyć tę marynarkę. No, bo jak 2 lata temu mnie oblali, 2 lata? 2 lata temu oblali mnie tym farbą, tylko całe szczęście, że to była farba taka udająca krew, filmowa, to nie było, to nie pozostało śladu po tym. Znaczy wykruszyłem ją.
Dało się wykruszyć, nie? Bałem się, że zniszczy. W zeszłym roku się spodziewałem, że też może coś być, to założyłem, ubrałem się byle jak. No widzę, że w tym roku już sobie nie mogą darować. O, front. Panowie od... Dobry panu.
Dzień dobry, panie chorąży. Czołem.
Czołem. Partia Front stawia się. Dobry. Kto tam się produkuje? Towarzysz Zakrzewski się.
Sami nasi, sami nasi, wspaniali. A wy jedziecie skąd? No cześć, braciszku, cześć, kochany,
Witam.
Tu mamy zaproszenie
cześć.
Witam panią.
do
No.
Dobry.
Na Kaliningrad.
Tak?
A wy skąd jedziecie?
Dobra.
Tyle, co on zrobił dla swoich, nikt nie zrobił, żaden z papieży. I dlaczego mam być cicho, kiedy ja ponoszę teraz skutki jego, konsekwencje jego rządzenia w Kościele?
Będziemy mieli Dobry.
Zjudaizował Kościół. Ja już nie wiem, gdzie ja jestem, czy ja jestem w synagodze, czy ja jestem w Kościele katolickim. Jeśli mi jego biskupi, których mianował w większości Żydów z Watykanu, bo co nominacja to Żyd, nie było polskich biskupów.